Cześć, witam was bardzo serdecznie i dzisiaj pokażę wam Jeffa pod zanurzanie się, czyli chyba najgłupszy build, jaki jest, ale no cóż, byleby tutaj nie było tego drugiego bąbelka, bo bąbelkami można łapać przeciwników. Idziemy na Nightmare'a trzy, bo na Nightmare'ze cztery od razu praktycznie zginiemy. Zaraz zobaczycie dlaczego. Ten build polega na wjeżdżaniu w przeciwników, a na Nightmare'ze cztery jak dotykamy przeciwników, to giniemy. Dlatego zagramy sobie na Nightmare'ze trzy i przetestujemy też nowego skina. Jesteśmy już w grze, talenty będziemy rozdawać oczywiście pod niebieskie i fioletowe, będziemy omijać kompletnie te czerwone. Recovery rate jest ok i tego też będziemy unikać, no bo nie chcemy, te, żeby te bąbelki nam tutaj mm, kolidowały, żeby zadawać nimi obrażenia, no po prostu chcemy zadawać obrażenia samymi sobą, więc chcemy mieć damage i chcemy mieć też wytrzymałość, no bo jeżeli będziemy wjeżdżać w przeciwników, pasowałoby, żebyśmy nie zginęli. O, to jest też dobre. Hejtowałem to trochę, ale jeżeli gracie jakikolwiek inny build nie pod zanurzanie się, to tego nie bierzcie, bo wam po prostu to zniszczy grę, ale zaraz zobaczycie dlaczego. Jesteśmy gotowi do walki i na razie Jeffik jest malutki. Dźwięków oczywiście też <laughs> nie mam tutaj, bo jest ich po prostu za dużo, jak się atakuje aż tu przeciwników, ale patrzcie, jak to wygląda, po prostu się zanurzacie i jeździcie po przeciwnikach i ich to zabija. Możecie też ich zjeść oczywiście, jak ich zjecie, to ten talent, który, który wzięliście, sprawia, że trochę ten Jeff rośnie. Nie wiem, czy zauważyliście, bo nieznacznie urósł, ale spokojnie, zaraz zrobi się nieco większy. Zjemy jeszcze trochę przeciwników. Trochę się też oddalę, bo właśnie mogą zcharżować i mi zadać obrażenia. No i ten Jeff jest coraz większy. Widzicie, że jest taki, już jest problematyczne, żeby zobaczyć, gdybyśmy grali pod takie plucie na przeciwników. A zaraz jak jeszcze będzie większy, to po prostu <laughs> będzie o wiele większy problem. Ciach, elegancko, jeździmy po oponentach, nie mają <laughs> żadnych szans. Jeszcze nie mają aż tyle damage'a, żeby nas rozwalić, ale jak widzicie, bicie tych dużych jest nieco problematyczne, no bo jakby się chciało na nich stać, żeby po prostu ten damage cały czas wchodził, no to oni będą was bić. No gdzieś tam musicie patrzeć na te animacje, co oni robią, bo inaczej łatwo się wywalić. Mogę sobie tutaj jeszcze bąbelki porozkładać, żeby przeciwników połapać, bo nie wiem, czy widzicie, ale dwudziestu przeciwników jestem w stanie złapać każdym bąbelkiem, więc w sumie śmiesznie to <laughs> wygląda, bo mogę zrobić coś takiego teraz i oni się po prostu wywalają. Także damage, jak widzicie, no tutaj na tabie teraz jak pokazuję, no to jest po prostu ogromny i można sobie spokojnie jeździć pomiędzy oponentami. Jedynym problemem jest właśnie ten duży ziomek, który się tu czasami respi, no bo no co, do niego trzeba podejść, a raczej do niego podchodzić nie chcecie za bardzo, bo was dość mocno bije. Ci zieloni też są problematyczni, bo jak zaczną rzucać, to ciężko do nich podejść, czasami trzeba przez tą plamę przejechać i możecie się nie wyleczyć wystarczająco dużo, dlatego fajnie by było zgarnąć jakiś healing mm, za zadawane obrażenia, żeby się leczyć jeszcze więcej, ale no mówię, to jest build bardziej pod trolla i śmiesznie się tym gra.
Jest to całkiem przyjemne. Myślę, że takim na, na takim Nightmare'ze dwa, jakby jakiemuś koledze trzeba było pomóc dobić wyższy poziom, to możecie to spokojnie wziąć i dalej będziecie w stanie wykierować, ale na Nightmare trzy no nie powiedziałbym, żebym tutaj na tym polegał, chociaż jak kilka osób by grało i kto by, ktoś by się zajmował tymi dużymi, to myślę, żeby miało to jeszcze szansę jakoś zaistnieć. Możemy ich zjeść, no i teraz jedzenie jest niebezpieczne, bo wybuchają na was, więc jeżeli źle to zrobicie, to możecie po prostu wybuchnąć razem z nimi i wtedy no game over, chyba że sobie zapłacicie za kupowanie revive'ów, ale w sumie to chyba najgorsza część tego trybu, że revive'y kosztują niebieską esencję, no bo Nightmare'a cztery nie da się grać bez tych revive'ów. Oj, oj, oj. Widzicie, ile tego zielonego tu jest? To jest właśnie to niebez-, ta niebezpieczna część. Mogę gdzieś tutaj ich złapać jeszcze, tych zielonych wszystkich. Brudasów. Dawaj mi ich. Zjeść ich. O właśnie, niebezpieczny moment. Wynurzyłem się. Kurde, strasznie dużo tych rzucających tutaj. Ale to jest jakiś, jakiś sposób, żeby się nimi zająć, nie? Oni są rozproszeni, ciach, zjadasz ich, wjeżdżasz w tych dużych, ciach, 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 leczysz. Oj, no właśnie. Już myślałem, że zginąłem. Ale no, jest to, jest to dość niebezpieczne, bo szybko Jeff zabija ich w tym swoim ulcie, więc wjeżdżanie zaraz po połknięciu może nie być zbyt dobrą decyzją. No i tutaj też a propos dobrych decyzji, myślę, że podniesienie tego heala będzie jedną z lepszych, jakie mogę zrobić. O, jeszcze mnie jakiś śmieć rzuca, chodź tu. Dobra, no i cztery zostały, całkiem okej. Aż się dziwię, że jeszcze żyjemy, bo jesteśmy na trzeciej fali i, <laughs> i zaraz w teorii powinienem zginąć. Czy jestem w stanie przebić się przez duże? Przez duże nie jestem w stanie się przebić, ale z plusów Namor... Nie, jestem w stanie, dobra. Z plusów Namor nie jest w stanie mi założyć crowd controla żadnego, więc tak naprawdę jeżeli się ustawię na tej dużej ośmiornicy, to powinienem być w stanie się wyleczyć. Czy jestem w stanie zjeść tutaj ośmiornicę? Nie. Ośmiornic nie jestem w stanie zjeść. Byłoby to całkiem ciekawe, ale nie ma takiej interakcji w grze. Dobra, siadam na tej małej, bo te małe mogę przynajmniej zdejmować. Jak ich zabijemy wystarczająco dużo, no to Namor zejdzie na dół i, no i po prostu zginie, bo będziemy na nim stać i nic nie będzie mógł zrobić. Ale zbalansowanie, żeby się leczyć aż tyle, co Namor zadaje damage'a na Nightmare trzy, może być dość sporym wyzwaniem, bo już widzicie, że powoli, powoli mnie tutaj przybijają. Muszę się, muszę się skupić, żeby fokusować dobre, dobrych przeciwników. No i tak, mogę na nim siedzieć i mogę mu zadawać tyle obrażeń. To potencjalnie jest jakąś opcją, ale muszę się rozglądać, czy ktoś we mnie nie rzuca. No właśnie, rzucają, rzucają, więc chyba, chyba na tych małych na razie będę siedział. O właśnie, właśnie, właśnie. Problemy Najmana, problemy Najmana. Aj, aj, aj. Oj, ale się uleczyłem dużo, dobra. Jest okej, jest okej, jest okej. Te dwie duże. Jak je zjemy, to na pewno dużo H P mu zada. Okej, git. Jest tutaj trochę tych mniejszych.
Dobra, jak dwóch bije, to jest jeszcze ok. Muszę się ustawiać tak, żeby dwóch diabać oponentów na raz. Oj, to i tak jest niewystarczająco. Trochę przerwy. Oj, nie wiem, czy nie zginę przez to. Nawet nie zginąłem, no. Ale widzicie, jest, jest ciężko, jest ciężko. Brakuje mi H P-ków, jak jest więcej postaci do zjedzenia, to jestem w stanie się jakoś wyleczyć, ale... O! Tu? Jeszcze? Damy radę go zbić? Damy radę go zbić? dziewięćdziesiąt sześć. Dobra, jedenaście, dziewięć, dziesięć. Tylko już podjadę. Tak. Dobra, udało się zabić Namora.
More undead warriors will soon arrive.
Jeff jednak dobry, Jeff jednak dobry. Ale on jest wielki. Ty jeszcze może...
Life must prevail over death.
Elo? Siema, zostaw lajka pod filmem, jak oglądasz. Dla Jeffita. Ty wszystkich zeżar. O kurde, skubany. Yummy. No spoko. Nawet przeżywamy na tym Nightmare trzy. Nie spodziewałem się, że aż tyle przeżyjemy. Jakoś też obrażenia wchodzą cały czas. Oj, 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 a propos przeżywania, no. Dobra. Koniec z ultami chyba, bo widzieliście, co się stało. Dalej mnie niepokoi, że nie mam tego, tego lifesteala, że zadawane obrażenia pięć procent się leczę, ale ten poziom dość szybko poleciał.
War is far from over.
Dobra. Porolujmy trochę więcej. Damage dealt, damage dealt, H P, max H P też spoko, damage dealt spoko, H P spoko, collision damage, collision damage spoko i na rola nas już nie stać, to lecimy po prostu dalej. Możemy tutaj sobie złapać paru przeciwników, ciach, ciach, ciach i ta, ciach.
Do not make me regret choosing you for this mission.
Taktycznie wszystkie kampy obstawić. No właśnie, ciach, dawać mi ich tutaj. Jak nie ma wybuchowych, to można ich zjeść jeszcze, ale no tutaj, no właśnie. Są już wybuchowe, to wolę, wolę nie ryzykować. No i dalej. No gdyby coś było na tego ulta, żeby ten ult po prostu rozwalał oponentów wszystkich od razu, to by było spoko, żebym był bezpieczny podczas używania go. Tak jak Blade w teorii jest bezpieczny, bo puszcza tego ulta i ten ult sam się jakoś robi, no to, no to jeszcze okej, ale tutaj na Jeffie to powiem tak, zjadam ich i raczej chcę, raczej chcę odchodzić w jakieś bezpieczne miejsce, bo po prostu mi się to nie opłaca, bo, no bo sam się, sam się zabije tak naprawdę. <clears throat> Powiem tak, no mamy osiem tysięcy zdrowia, to, to całkiem, całkiem git to wygląda, no <laughs> nie mogę narzekać z pewnością, ale no Cały czas mam przed oczami to, że dostanę one-shota od tych wybuchów jakimś cudem. Jakoś, że jakoś losowo to zadziała. No tak jak innymi strzelającymi można sobie kajtować, nie? Że tam lecicie od przeciwników, to ja cały czas się tutaj wbijam w nich, więc no nie jest łatwo przeżyć na pewno wszystkiego, ale póki co idzie ok. Może ten Jeff jest mocniejszy, niż mi się wydaje. Zobaczymy, jak daleko dojdę. Niesamowite jest to, że ja dalej nie mam lifesteala, a dalej się leczę, nie? Żadnego z talentu nie wylosowałem. To jest po prostu pasywne leczenie Jeffa za, za niszczenie oponentów. Oj, te wybuchy. No, ale one są tutaj za dwa tysiące, to wydaje mi się, że na Nightmare są chyba jeszcze za cztery? Już nie jestem pewien, jak dużo tam obrażeń jest. O! Jakbym w to wjechał, to bym zginął prawdopodobnie instant, bo to było parę wybuchów. Właśnie to, to jest właśnie to, nie? Że tutaj, a gdzieś ten Jeff mógłby gryźć bardzo, ale w sumie jakbym być szczery, to te obrażenia są chyba całkiem, całkiem spore, nie? Bo ci przeciwnicy tak naprawdę bardzo szybko umierają. Kurde, siedemnaście milionów. No i mamy leczenie, ale nie mamy na to kasy, więc trochę szkoda, bo teraz będzie... O kurde, teraz będzie Skarletka. Ty, to Skarletka nie można stu- nas... Ty, to Skarletka nie można stunować przecież.
Do not succumb to
<laughs> Zobaczymy, jak to będzie. You're not going anywhere, ja cię tu zjadam, koleżanko, ale ją zjadam. Ale wiecie co? Dostrzegam jeden malutki problem. Czyli jak ja rozwalę te kryształy? Bo ja sobie mogę tu stać, nie? Oj, albo, albo nie mogę. Muszę trochę bezpieczniej robić. Dawaj mi ty... Oj! No i zginąłem, dobra. No już myślałem. Ale i tak kryształów nie mógłbym <laughs> w żaden sposób bić prawdopodobnie, bo do góry raczej nie atakuje aż tak wysoko. Także widzicie, Jeff build pod trolla e, całkiem fajnie działa. Całkiem zabawne to jest i myślę, że jeden z fajniejszych buildów, jakie możecie spróbować, więc jeżeli dalej się wam podoba tryb i chcecie próbować różnych rzeczy, to nie bójcie się spróbować tego Jeffa. Pamiętajcie tylko, żeby patrzeć na talenty, które są. Ja wam dziękuję za oglądanie, zapraszam na streamy i na kolejne materiały na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!